Dee Dee Bridgewater będzie, no chyba trzeba tak powiedzieć, największą gwiazdą tegorocznego Jazztopadu. Potwierdza to Piotr Turkiewicz, nasz gość, choć oczywiście no, tych gwiazd jest więcej.
Wiesz co, no ja zawsze się staram jednak koncentrować na, na artystach może trochę mniej znanych, ale równie ciekawych, ale jasne, masz rację.
Mhm.
Jeśli chodzi o rozpoznawalność, długość kariery niesamowitą zupełnie, jeśli chodzi o różnorodność też jej podejścia do muzyki.
A... No tak, i szerokość widowni również.
Tak, tak, tak. No i, no i wiesz, z premedytacją oczywiście bardzo świadomie zaprosiłem Dee Dee Bridgewater, bo mm, myślę, że też jej energia jest nam bardzo potrzebna w tym, tym trudnym czasie. No a ona ma jej bardzo dużo i pomimo, wiesz, upływających lat jest w stanie niesamowicie zawładnąć publicznością i mam nadzieję, że dokładnie z taką energią spotkamy się w piątkowym e, otwarciu festiwalu teraz już za kilka dni dosłownie, więc przyleci do nas nie, niebawem. Zostanie we Wrocławiu dwa dni, także mam nadzieję, że będzie miała też okazję trochę poznać miasto, bo wydaje mi się, że nigdy we Wrocławiu nie była.
Była jej córka.
Tak jest. E, Także no, czekamy z niecierpliwością na, na inaugurację.
Absolutnie tak. Ta piosenka nazywa się My Prayer, czyli moja modlitwa, w takiej właśnie amerykańskiej formie. Chciałem cię zapytać o modlitwę Piotra Turkiewicza, sugerując, żeby już nie było może pandemii, ale chyba są ważniejsze tematy mimo wszystko teraz niż modlitwa o to, żeby nie było pandemii.
Wiesz co, no to jest bardzo dziwny, ale też w jakimś sensie ciekawy czas i jest tak dużo różnych bodźców negatywnych, że ja, znaczy nie wiem, do, do końca nie wiem, o co mnie pytasz, ale <laughs> powiem tak, generalnie jak gdyby staram się z jednej strony e, jak gdyby w miarę pozytywnie na co dzień funkcjonować i, i skupiać się na rzeczach, które są, wydaje mi się, ważne i właśnie takie trochę bardziej do przodu, a nie bombardować się z każdej strony newsami, które do nas dochodzą, bo, bo, bo właściwie można się doszukać w wielu warstwach życia niefajnych rzeczy, ale ten festiwal w ogóle też tak skonstruowany jest w tym roku, że sama myśl o nim daje mi niesamowicie pozytywną energię. I, i szczególnie ten pierwszy weekend będzie taki, myślę, bardzo, bardzo nastrojowy i nie wiem, no taki powiedzmy sobie lekki, przyjemny, ale jednocześnie dość mocno zaangażowany w ważne dla, dla nas tematy, bo zaglądamy do Afryki Południowej. Nduduzo Makhathini to będzie jeden z tych artystów, no ale później The Brother Moves On. To jest akurat skład, który śpiewa od lat o tym, co niedobrego dzieje się na świecie i jak gdyby przeciwstawia się tym takim różnego rodzaju nierównościom i, i, i myślę, że taki przekaz jest też bardzo potrzebny, a jednocześnie to wszystko jest gdzieś otoczone taką bardzo fajną aurą, ym, jeśli chodzi o, o to, co oni komponują, w jaki sposób wykonują tę muzykę, więc takie połączenie trochę jest z jednej strony lekkości i, i fajnych rytmów, ale jednak nie o niczym, tylko, tylko o czymś bardzo ważnym.
No właśnie, to jest chyba ta różnica. Gdyby tak ktoś cię zapytał, no <laughs> mogę zapytać, gdybyś miał komuś powiedzieć, co jest tą różnicą, która jest cechą tylko jazztopadową albo prawie tylko jazztopadową, to właśnie takie myślenie o festiwalu, że to jest z jednej strony muzyka, a z drugiej strony coś pod tą muzyką.
Na pewno tak. Znaczy przede wszystkim e, znaczy ja jestem coraz bardziej, szczególnie teraz w tym okresie pandemiczno-wojennym, przekonany o tym, że to, co gdzieś stopniowo z roku na rok budujemy festiwalem i te relacje międzyludzkie i ta energia, która gdzieś, mam nadzieję, zostaje też w naszej publiczności, jest coraz ważniejsze i, i, i ten festiwal potraktowałem jeszcze chyba bardziej myśląc właśnie o tych relacjach, bo, bo mamy bardzo, bardzo dużą grupę artystów, którzy będą we Wrocławiu przez tydzień czasu, co właściwie w przeszłości się nie, nie zdarzało. Mieliśmy oczywiście takie, taką trochę niepisaną zasadę, że, że, że w zasadzie nikt nie przylatywał w dzień koncertu i nie wylatywał o szóstej rano i właściwie nie było żadnego, żadnej relacji między publicznością, między nami, między artystami, którzy przyjeżdżają, a lokalnymi artystami. To było dla mnie zawsze ważne, żeby gdzieś, jak tylko mogłem, żeby takie, taki kontekst, jak gdyby taką platformę stworzyć do, do tych relacji. No a w tym roku, w tym roku takich, takiej wymiany artystycznej, ale też mam nadzieję, że właśnie takich połączeń między artystami a publicznością będzie bardzo dużo, bo, bo tak jak co roku mamy klub festiwalowy i przez to, że ci artyści naprawdę będą przez sześć siedem dni na miejscu, będzie bardzo dużo okazji do tego, żeby się spotkać i porozmawiać i być może też zaczerpnąć trochę więcej tej energii, nie tylko ze sceny, ale także z bezpośrednich kontaktów z artystami, bo, bo będziemy mieli na miejscu naprawdę fantastycznych ludzi. Ja większość z tych artystów miałem okazję poznać. Wiem o tym, że mają w sobie coś takiego, czego wszyscy teraz potrzebujemy. I, i, i szczególnie mówię tu o naszym rezydencie tegorocznym, czyli o Hamidzie Drake'u, który no, ma niewiarygodną, pozytywną energię i takie nastawienie do życia i do muzyki, które, które jest bardzo, bardzo wyjątkowe i, i, i rzadkie tak naprawdę. On, on poświęcił całe swoje życie muzyce. Joëlle Léandre, francuska improwizatorka, która też będzie przez tydzień we Wrocławiu. To jest taka kolejna postać, która właściwie nigdy nie uznawała kompromisów artystycznych i szła swoją drogą, ale zawsze mam wrażenie, że i ona, i Hamid w jakimkolwiek projekcie nie biorą udział, ta, ta jakoś potrafią podzielić się swoją energią i to jest, to jest niewiarygodne. Też ta różnorodność tych projektów. Myślę, zachęcam też do tego, żeby właśnie trochę się zanurzyć w festiwalu, bo ta rezydencja Hamida Drake'a też pokaże jego niesamowitą kreatywność i elastyczność jako, jako artysty, który wydawałoby się, no jest perkusistą, nie wiem, no po prostu gra rytm i tyle, ale, ale to jest o wiele, wiele więcej.
No, w jazzie to zdecydowanie jest dużo więcej. Ja jeszcze zapytam, jak tworzy się program, bo program oczywiście tworzą możliwości festiwalu, te finansowe na przykład, ale no również, no przede wszystkim ty dokonujesz tych wyborów.
Mhm. Mhm. Tak.
To są podróże, doświadczenie live, spotkania czy nagrania także. Na przykład The Brother Moves On, producentem ich albumu jest Shabaka Hutchings, czyli też znany nam już doskonale świetny muzyk.
Tak. Wiesz co, to jest, to są wszystkie te elementy, o których wspomniałeś, ale przede wszystkim spotkania i przede wszystkim podróże i możliwość yy, yy, posłuchania koncertów, yy, bo to jest rzecz, której tak naprawdę najbardziej mi brakowało w czasie pandemii, właśnie tego spotkania z artystami, możliwości przeżywania gdzieś tam muzyki na żywo. A wiesz co, no program powstaje, no to jest dosyć <laughs> skomplikowany proces, bo, bo z jednej strony, okej, mam w miarę gdzieś tam klarowną wizję tego, co chcę zrobić na festiwalu, ale po drodze, wiesz, okazuje się, że pewne rzeczy są niemożliwe, że pewne rzeczy musimy zrealizować w zupełnie innym kontekście. I takim myślę, że przykładem fajnym w tym roku jest koncert Marii Grant, która z kolei przygotowuje dla nas z jednej strony kompozycję, bo tak jak wiesz, rozmawiamy o tym od lat, te premierowe sytuacje w, w ramach festiwalu są też dla nas bardzo ważne. I to myślę też bardzo nas odróżnia od, od, od wielu festiwali, że, że bardzo często po raz pierwszy możemy usłyszeć jakieś nowe dźwięki, ale też jak gdyby konstelacje artystów. No a z Marią Grant było tak, że ona nagrała świetną płytę w zeszłym roku. Ja właściwie chciałem, żeby ona przyjechała z tą płytą, no ale jednocześnie od paru lat robimy dzień medytacji w ramach festiwalu, czyli taki trochę dzień na, żeby być może w inny sposób podejść do, do przeżywania muzyki, wyciszyć się trochę i, i, i też właśnie złapać jakiś taki bliższy kontakt z artystami. No i okazało się, że Maria Grant od jakiegoś czasu właśnie bardzo mocno weszła w medytację muzyczną, w muzykoterapię i wiesz, i, i właściwie całkowicie w czasie naszych rozmów ten pomysł na jej udział w festiwalu się zmienił. I takich, takich sytuacji jest bardzo, bardzo dużo, ale myślę, że najważniejszym elementem jest to spotkanie, czyli jak gdyby ta gdzieś wyczucie tej energii i że coś faktycznie jest możliwe, zrobienie czegoś innego, troszkę poza tym głównym nurtem często.
Hmm. To dobrze, że wspomniałeś Marię Grant. Zaproponujemy publiczności coś, co skłania do refleksji na temat medytacji. Zapowiadają swój koncert. Mamy jeden szczególny utwór, w którym melodia powraca i z każdym powrotem działa jak buddyjski dzwonek.
I to są proste melodie, które każdy może zapamiętać, zapraszają do skupienia się na tym, co jest w naszym wnętrzu. Jestem zainteresowana niwelowaniem dystansu między muzyką a widownią, kiedy mowa o doświadczeniu koncertu. Interesuje mnie muzyka, która jest czymś wspólnym dla wszystkich, nie tylko czymś wytwarzanym przez kilka osób, a słuchanym przez wiele. I tak to będzie wyglądać. Może to będzie również próbka. Nie wiem, czy w tym programie akurat, czy w tym klimacie wystąpi na festiwalu Jazztopad Maria Grant, ale myślę z tego, co mówisz, i ona zapowiada trochę tak.